Teraz pokażemy Wam jeden z testów funkcjonalnych, który jest zarazem treningiem. Chodzi o to, żeby odgiąć rozszerzone palce do tyłu. Robimy torowanie neurologiczne, unerwienia kończyn górnych, zgięcie kąty dziewięćdziesiąt stopni między stopą, staw kolanowy, staw biodrowy. I tak powinniśmy wytrzymać około dwóch minut. Tutaj pracują, zobaczcie, mięśnie przywodzicieli, odwodzicieli. Bardzo proste ćwiczenie, każdy może to ćwiczenie wykonywać. Siłę mięśni grzbietu, mięśni brzucha, klatki piersiowej też powinniśmy wytrzymać około dwóch minut. Ważne jest, żeby nam nie opadły biodra, aby nie poszły w górę, żeby były w miarę proste plecy. Unieść troszeczkę głowę. Bardzo dobrze. I teraz napieramy na pięty i tak wyciągamy się w kierunku czubka głowy.